W dzisiejszym odcinku Co myślą dzieci porozmawiamy o zwierzętach, bo nikt ich tak dobrze nie zna jak właśnie dzieci. Przecież to mali eksperci.
Co myślą dzieci?
To takie zwierzę, które pije mleko mamy?
Tak jak my, tylko zwierzę. Takie zwierzę, które rodzi z brzucha mamy. To może miś albo coś? Jaszczurka, wąż.
To jest takie zwierzę, które znosi jaja w wodzie. To znosi na lądzie jaja.
Wąż.
Płaz może być taki, że jak jesteś blisko skały i tak już tak będzie bitwa, to wtedy jak tak idziesz do tyłu, to wtedy nie ma tak ramy, to wtedy tak kamienie spadają i jest stromo mocno.
Kotem. Bo on śpi w nocy i nie musi iść do przedszkola. Żyrafą.
Chciałbym być zwierzątkiem, czyli na prawdziwo rekinem.
Połkaczem.
Jestem pandą.
Dinozaurem. Bo on strasznie wygląda i żyje bardzo w ciemnych, bardzo, bardzo w ciemnych jaskiniach i można zobaczyć takie utonięte dinozaury.
Bawi się. Gryzie ładowarki.
Rekiny mogą się w tej chwili pobawić z innymi rekinami i pograć swoimi piłkopłetwą.
Szuka rodziców.
Sowi to oczywiście parówkę.
Spaghetti.
Sushi.
Spaghetti. Karmę dla kotków albo dla piesków.
Spaghetti.
Na przykład kotlet dla kota.
Rodziny.
Domu.
Przyjaciół. Być z rodzicami. Braci, siostry.
Przyjaciół.
Byłam w zoo w Niemczech.
Byłem w Zoo Eberswalde.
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 Można tam zobaczyć fajnego tygrysy, małpy.
Głaskałam niektóre zwierzęta.
Co nie wolno wchodzić do klatki. Można też zjeść potem lody.
Lew.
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 Zebry.
Zebry. Zebra.
Pingwin.
Pingwin. Pingwiny.
Znam z Madagaskaru.
Surykatka.
Surykatki. Surykatki. Sekretka.
Lemury.
Lemury. Lemury. Król Julian.
Król Julian.
W ten oto sposób dowiedzieliśmy się, że zwierzęta do szczęścia potrzebują rodziny, kiedy nikt nie widzi, to się bawią, najbardziej lubią jeść spaghetti, że warto iść do zoo, no i najważniejsze, kim jest połykacz.
Cześć!